M K S Myszków doznał pierwszej w tym sezonie porażki, przegrywając na własnym boisku ze Skrą Wadrox Częstochowa jeden do dwóch. Przed meczem kibice obawiali się, że sędziujący to spotkanie arbitrzy z Częstochowy mogą być nie do końca obiektywni. Okazało się jednak, że niewiele można im było zarzucić. Skra zasłużenie wygrała ten pojedynek, choć to miejscowi strzelili pierwszego gola. Przez początkowych trzydzieści minut z boiska wiało nudą. Żadna z drużyn nie potrafiła stworzyć sytuacji bramkowej. Znakomitą okazję zmarnował natomiast w trzydziestej trzeciej minucie Bartosz Zachara, który nie zdołał sobie poradzić z bramkarzem Skry w sytuacji sam na sam. Cztery minuty później trafił wreszcie Damian Sołtysik, dobijając strzał Jarosława Bączka. Do przerwy wynik nie uległ już zmianie. Gra była dosyć ostra, żółtych kartek nie brakowało.
I proszę Państwa, rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut, oby oczywiście było obfite bramki, aby te bramki padały dzisiaj dla drużyny M K S.
Goście wyrównali w sześćdziesiątej siódmej minucie, kiedy to po rzucie rożnym celnie główkował Krzysztof Nalepa. Zwycięskiego gola dla częstochowskiej drużyny strzelił w osiemdziesiątej pierwszej minucie także głową Michał Hoffman.
W osiemdziesiątej ósmej minucie czerwoną kartką za faul na bramkarzu ukarany został Piotr Trepka. W końcówce myszkowianie oddali na bramkę Skry kilka strzałów, ale nie zdołali pokonać Piotra Mrożka.
Dzisiaj M K S Myszków, Skra Częstochowa jeden dwa. Ale ja oczywiście uprzejmie dziękuję kibicom. Myślę, że zawodnicy też podziękują kibicom. To oczywiście, proszę Państwa, no niestety też się musi zdarzyć. To nie koniec sezonu, to jest dopiero początek sezonu, jeśli chodzi o mistrzostwo czwartej ligi.
Bardzo ciężki teren dla nas tutaj, chcieliśmy wywieźć punkt, udało nam się po dwóch stałych fragmentach gry. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, pokonaliśmy lidera. Czwarta kolejka, mamy dziewięć punktów. Super. Nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj nastawieni bardzo defensywnie, natomiast po pewnych korektach w ustawieniu to zaczęło wyglądać już bardzo przyzwoicie i, i ten zespół lepiej się prezentował, także dla nas to też są jakieś wnioski do wyciągnięcia.
Drużyna przeciwna była lepsza, wygrała zasłużenie. Myśmy sytuacji nie wykorzystali bramkowych. Zachara miał do przerwy sytuację jedną, potem w drugiej niepotrzebnie podawał i tu decydujący moment był, jak była akcja jeszcze Zachara, jak był na boisku, nie podał Marcińczykowi piłki, jeżeli by bramka padła, to byśmy ten mecz wygrali. Natomiast potem dwa błędy w obronie zdecydowały o tym, żeśmy przegrali mecz. Nie było kryciu na krót, krycia na krótkim słupku i po prostu przeciwnicy strzeli dwie bramki, ale powiem, że w drugiej połowie Skra była lepsza i wygrała zasłużenie. Tak to wygląda.
Dziś też zawodnicy podziękują również kibicom. Dziękuję uprzejmie wszystkim za przybycie tutaj dzisiaj.